W piątek w Kościerzynie w budynku Nadleśnictwa przy ulicy Skłodowskiej odbyła się wystawa grzybów. Można było je obejrzeć, dotknąć i powąchać, a przede wszystkim dowiedzieć się więcej na temat tego, które z nich są jadalne, a które po zjedzeniu mogłyby zagrozić naszemu życiu.
Najłatwiej pomylić te grzyby, na przykład muchomor sromotnikowy, łatwo pomylić z gąską zielonką albo z młodą czubajką kanią. Dobrze jest też, żeby grzyby nie zbierać w młodocianym stadium, tylko już jak są dobrze wyrośnięte. Na przykład mleczaja rydza popularnego można pomylić z lisówką pomarańczową. Mleczaj wełnianka, ten trujący, to ma charakterystyczną wełenkę na kapeluszu i ma pod spodem białe mleczko i nie jest jasny. Natomiast mleczaj rydz, popularny nasz jadalny grzyb, który pod wpływem dotknięcia sinieje i ma rdzawo-pomarańczowe mleczko, z tym można go pomylić. Inne grzyby, które można pomylić, to na przykład borowik, nasz borowik szlachetny, prawdziwek, można pomylić na przykład z goryczakiem żółciowym, który często u nas w Polsce, ale głównie na Kaszubach też, mówią na niego borowik szatański. Borowik szatański ogólnie w Polsce bardzo mało gatunku go jest, a w ogóle na Kaszubach to rzadko go można spotkać. Natomiast goryczak żółciowy ma taki specyficzny, gorzkawy smak, który nawet niewielka ilość tego grzyba spowoduje, że nie jest potrawa zdatna do spożycia.
W tym roku w naszych lasach grzybów było wyjątkowo dużo, co za tym idzie, wzrosła także ilość grzybiarzy. Niestety wciąż nie każdy wie, jak prawidłowo powinien zachowywać się grzybiarz.
Wzorowy grzybiarz to jest taki przede wszystkim, który potrafi się spokojnie zachować w lesie, nie niszczy przyrody, nie łamie gałęzi, nie łamie też roślin, nie kopie grzybów, ponieważ grzyby to też nie tylko ozdoba lasu, ale stanowi też pokarm dla zwierząt. Dodatkowo taki grzybiarz nie powinien zaśmiecać lasu. Często do zbioru grzybów są używane foliowe reklamówki, tak zwane, a do tego powinien służyć koszyk, przewiewny kosz, który spowoduje, że nasze grzyby będą miały dostęp tlenu i nie będą tak szybko robaczywieć czy pleśnieć.
Las to nie tylko dom wielu gatunków zwierząt i roślin. Jak sami widzimy, może nam przynieść dużo pożytku choćby w postaci smacznych grzybów. Dlatego tak ważne jest, by zadbać o jego czystość. Więc może przy następnym grzybobraniu warto pomyśleć także o zebraniu kilku śmieci.